Cześć. Dzisiaj idę do Antka nagrać filmik. Ogólnie to e, miał być fajny filmik i miał się on opierać na tym, że odpalimy quada. To po pierwsze. Po drugie, przerobimy go jakoś. Po trzecie, podriftujemy trochę na śniegu, bo coś tam jeszcze było. Po czwarte, zrobimy jakiś kulik lub coś z nim fajnego zrobimy. Jeszcze nie mieliśmy fajnego pomysłu, ale na czwartą, na czwartą misję, ale były fajne pomysły ogólnie. Lecz zobaczcie sami, co się stało i dlaczego ten cały plan nie wypalił. Ponieważ pierwsza misja poległa w gruzach, ponieważ nie udało się nam go odpalić. Było strasznie dużo, cholernie dużo prób. Było z półtorej godziny walczyliśmy z nim. Mieliśmy świecę zapłonową. Przeczyś-, znaczy nie wymieniliśmy, nie wymieniliśmy, tylko przeczyś-, przeczyściliśmy ją, bo była strasznie brudna. Myśleliśmy, że nawet nie wiem, czy to tego wina jest, ale no, to nie była tego wina. I no jesteśmy zawiedzieni trochę. Chociaż będziecie mieli filmik taki krótki, jak go z prób odpalania go. No i żeby nie było tak nudno, stwierdziliśmy, że trochę wam nagramy, jak skaczemy na rowerach, bo Antek ma też sporo rowerów. Jeszcze będą na pewno z nim filmy jakieś. To wam powiemy bardziej o tym wszystkim razem z nim. A teraz was zapraszam do odcinka. Subskrybujcie kanał, dajcie łapę w górę i miłego oglądania wam życzę.
Jak już tam wspomniałem, e, było dużo prób, żeby odpalić tego quada, e, ale zapomniałem dodać, że też nam się udało go odpalić. Jak właśnie teraz zobaczycie na załączonym filmie, e, to, to były pierwsze, pierwsze takie próby, które zostały nagrane. No i no niestety pojeździł dosłownie chwilę i zaraz gaz. Jak się wrzucało większe obroty, to on po prostu gasł.
S? Nie jedzie.
Ja tu wyłączyłem nagrywanie i dałem kłada Antkowi, ale Antek jak widać się wkręcił za bardzo i no zaczął driftować, się wygłupiać, no i kład zgasł.
Kurde, już. Dobra, jest git? Jest. Jedziemy, jedziemy, trochę damy radę, damy radę, damy radę. No nie gaśnie, gaśnie, gaśnie. Skurczybyk. Prawie, już było, już było, już, ale już chcę. No nie wiem, no. Mam, miejmy nadzieję, że damy radę, jak nie, no to, to dupa.
Tych prób odpalenia tego kłada było jeszcze dużo, dużo więcej, ale ostatnią opcją, która nam została, to iść wy-, wyczyścić świecę zapłonową. I zobaczcie, co się stało po tym.
Że będziemy próbowali świecę zapłonową zrobić, ale czy to się uda? Zobaczymy. Próbowaliśmy zapalić sprzęt, ale jak widać świeca jest cała smalana, więc nawet nie ma szans, żeby to zapaliło. Trzeba to przeczyścić. Tylko nie wiem, czy to się nada. Powinno się nadać. Zaraz to wyczyścimy i może zapali.
Dokładnie tak. Proszę bardzo. Wyczyszczona, fajnie, ładnie. Idziemy. Dobrze. Proszę.
Montujemy.
No i po wyczyszczeniu to była ostateczna próba. Sami zobaczcie, co z tego wyszło. A że kład nas zawiódł, no to postanowiliśmy wam coś urozmaicić i żeby nie był tak nudny ten film, to stwierdziliśmy, że trochę poskaczemy na rowerach.
Wow, your feet, really?
Yes, he's obsessed.
Well, obsessed. Like now you have to show them to me. Come on, show them to me. You have to show them to me.
Okay.
Let me see.